W ostatnich latach Polacy są coraz bardziej ze sobą skonfliktowani. I nie jest to już prosty konflikt na zasadzie politycznym, prawica, lewica, wymiana argumentami. Jest to już regularna wojna pomiędzy tymi dwoma zbiorami osób, które zostały podzielone sprytnie przez polityków i nawet nie potrafią się ze sobą komunikować, przez co nie do końca się wzajemnie rozumieją. Dziś porozmawiamy z autorem kanału Myślozbrodnia, znanym również jako Gej Przeciwko Światu. Osoba homoseksualna, która została jego zdaniem pomówiona przez aktywistkę feministyczną, aktywistkę proaborcyjną. Dla wielu osób może się wydawać, że jest to jedno ugrupowanie, grupa ludzi, która walczy mniej więcej o to samo. Jak się bardzo często okazuje, ludzi nie można kategoryzować w taki sposób i takie stereotypy bywają po prostu krzywdzące. No cóż, przyjrzyjmy się bliżej temu konfliktowi. Szanowni Państwo,